Cześć. Robię właśnie sobie osiołkoterapię. Onoterapię, <laughs> tak, klapciu? Robię onoterapię. Wszedłem tutaj na padoczek osiołkowy. Osiołki zaczynają do mnie przychodzić. <laughs> Już osiołki zaczynają do mnie przychodzić, tak puchateczku. Oj! O, już mnie próbują <laughs> zjeść nawet. No, taka osiołkoterapia, że mnie osiołki <laughs> próbują zjeść. Klapciu, to takie pieszczoty są niewybredne. Niewybredne są twoje pieszczoty, naprawdę. <laughs> Niewybredne. No, łapiesz mnie tutaj. Oj, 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 oj. Następny osiołek do mnie przyszedł. To nie, to nie Ferdzio, to jest brat bliźniak Ferdka. No, Ferdzio to nie podchodzi. Boi się podchodzić, odkąd leżyliśmy mu z ciocią Olą. Oj, o, to masz buźkę otwartą. <laughs> Masz buźkę otwartą. A, bo ty jesteś takim osiołkiem, to ci troszkę mordka tutaj wisi. Co ci mordka <laughs> wisi? O. Już coraz więcej tutaj przychodzi osiołków, widać, się interesują. Interesują się. Tutaj kto tutaj do nich przyszedł? Stada, czy przypadkiem nie ma jakichś marchewek? A tu Aramis. Podobny jest do, do tego, do Jasusia naszego. No, ktoś mi tu próbuje zdjąć kaptur. Ej. Ktoś, ej. <laughs> Zobaczcie. No. Ej, bo mi porwiesz, no już, nie wolno tak łapać, nie wolno tak łapać, mocno, ty. Ty, mordko. O, to jest Ferduś. No, podejdziesz dzisiaj do mnie? Nie. Pamiętaj, go łapaliśmy. O, zobaczcie sobie, tutaj leżą. Ktoś sobie położył główkę tutaj na klapciu. Ktoś położył sobie tutaj główkę na klapciu, tak słodko. Tak słodko sobie <laughs> leży. No, osiołki to są naprawdę słodkie. Bardzo, bardzo was lubię wszystkie. Bardzo was lubię wszystkie osiołki, tak. Lubię was. I co tu zobaczycie, racuszka. No. Racuszka tutaj jest. Tak. Marcinek, zobaczcie, jaki grubasek się z niego zrobił. Tutaj z osiołkami, jak mu się dobrze powodzi. No, ale nie ma tutaj skubania. Racuszka, ty też jesteś łobuziara. Też jesteś łobuziara, podskubujecie mnie. Ja nie mam żadnych marchewek, nie mam nic. O, Jacuś jest. Król stada. Król naszego stada. Król naszego stada. Mój słodziak tam chodzi za siatką, no bo nie, on wie, że nie może wchodzić do osiołków, nie można wchodzić, nie. Osiołki nie lubią psów bardzo, bardzo nie lubią. No. Subeczko, tak, ty to nie jesteś osiołek, jesteś muliczką, więc ty może byś była w miarę bezpieczna, ale taki normalny. Oj, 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 ktoś mi Powąchał. No jak ci się tu żyje? Jak ci się to, mój kolego, powiedz, żyje z osiołkami? Jak tu ci się żyje z osiołkami? Dobrze? <laughs> Dobrze ci się tu żyje z osiołkami? Chyba tak. No już, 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 już nie róbcie takiego tłoku, bo jeszcze mnie zdepcecie. Idę zobaczyć, czy poidełko działa dobrze. No, w poidłach woda jest, widzę, lampeczka się świeci. Tak, racuszko, woda to podstawa. Woda i siano. Woda i siano. Tutaj kartofelek, to ma brzuszek okrągły. Zobaczcie. No, tak długo w ciąży. Ty, kartofelku, mam nadzieję, że nie jesteś w ciąży, co? Pokaż ten. Tam, tam wszystko jest okej. No. Tak, to, że u nas niby są te mrozy, ale osiołki mają takie gęste futerko, sobie tutaj chodzą. <laughs> Mamy taki parę chudszych osiołków, to je zamknęliśmy w stajni. Tak. A te, które mają grube futro i są grube, to sobie chodzą tutaj. Mają taką chatę tam ekstra. Zbudowaliśmy tą chatkę im. O, tam. Także mogą sobie tam wejść, jak chcą. No ładnie, ładna jest ta zima, trochę za bardzo mroźna, ale ładna. Tam coś patrzę, czy... Ja pomyślałem, że jest zerwany. O, tutaj mają taki dom prawdziwy, taką stodołę można powiedzieć, że się udało zrobić z tego. Tutaj mają nakładzione słomy. O, i tutaj mogą sobie mieszkać. No chodź. Chodź, puchatku, chodź. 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 Sówka już idzie. O, i sobie tutaj mieszkają osiołeczki. Tak, tutaj sobie mieszkacie. Tutaj sobie mieszkacie. Może chyba rękawiczkę. Zimno w rękę jest. O, o, proszę bardzo. Już ktoś tu ze mną przyszedł. Parę osiołków. Brat bliźniak Ferdusia. Jak ty masz na imię, kolego? Jak ty masz na imię? Bo ja nie pamiętam. Nie pamiętam. Także jest tutaj taki domek, ale jak widać jest im na tyle ciepło. Ja mam nos czerwony. Jest im... Ej, nie skup mnie. Jest im na tyle ciepło, że sobie wolą siedzieć tam na dworzu. Tam też jest jedzenie zresztą. Jakby mi tutaj stawić na przykład siano jedną belę z sianem, no to pewnie by tutaj siedziały te zwierzaki więcej, a tak to sobie tak chodzą. No. Tam widziałem, że jakiś jeszcze osiołek stał chyba na słoneczku się wygrzewał. Nie, wszystkie tu już przyszły.
Także fajne są te osiołki, ale troszkę się robią puchatku natrętne. <laughs> Natrętne się robią. Zdejmują mi kaptur, mi chciał, widziałeś, klapcio chciał mi kaptur oberwać. Za rękę mnie złapał też tak. No. Co mi tak machasz? Już idą za mną. Idą. Idzie zwierzyniec. Jacuszka. Też bardzo lubię tą ośliczkę. Jedna z moich ulubionych ośliczek to jest, tak? Też taka fajna kwerluś. Też tak trochę łapie ząbekami, coś ciągnie. Jacuś. Tak. Tak, Jacusiu, ty to jesteś fajny osiołek, bardzo mądry. Masz bardzo mądry wzrok, zobaczcie. No. Jacuś to moim zdaniem jest najmądrzejszy osiołek tutaj. Tu też jesteś mądry, tylko troszkę mniej. <laughs> Też jesteś mądry, tylko troszkę mniej. Wszyscy jesteście mądre, tak, mądre osiołki, tak. Zobaczcie, wygląda. No chodźcie osiołki, idziemy. Idziemy na stronę, pokażcie się wszystkim, jakie jesteście fajowskie. No. Mi się wydaje, że Puchatek najbardziej mnie lubi. O, tu za płotem mamy takie pola, aż po horyzont. Może aż po horyzont przesada. No takie zaśnieżone pole tutaj. No chodź. Chodź, Puchateczku. Idziemy się do osiołków, pokażemy, jakie są osiołki. Niestety tak na wyrywki to nie powiem, który osiołek jak ma na imię. Który osiołek jak ma na imię? Jak pan osiołek ma na imię? Musiałem sprawdzać w internetach. Musiałem posprawdzać w internetach albo cioci Oli się spytać, jak ty masz na imię. Zobaczcie, jakie ma ładne oczka. Ej, Puchatku, Puchatku, nie łapiemy tak mocno. <laughs> Ten Puchatek to jest naprawdę natrętny osiołek. To jest naprawdę natrętny. Całe szczęście, że taki mały jesteś. Całe szczęście jest, że jesteś taki mały, tak? Następną sobotę jest dzień otwarty. Pamiętajcie, pamiętajcie o naszych osiołkach i kucykach, o marchewkach. O marchewkach pamiętajcie, jak będziecie przyjeżdżali do nas. O.
Co, słodziaczku, już idę do ciebie. Już idę do ciebie, tak. Idziemy dalej patrzeć, czy wszystko dobrze ze zwierzaczkami. Idziemy <laughs> dalej zaraz patrzeć. Nie wchodź, nie, nie wolno. Bo już tutaj osiołki się patrzą, kiedy wejdziesz. Także pozdrawiamy z mroźnego Nowego Wilkowa. I do zobaczenia na dniu otwartym. Pa, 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 cześć.